Coraz częstsza krytyka jakości dokumentacji medycznej niesie za sobą informację, że zasady jej prowadzenia nie są szeroko znane lekarzom. Mnogość przepisów prawnych dotycząca prowadzenia dokumentacji medycznej, a w szczególności ich nieznajomość, może prowadzić do przykrych konsekwencji dla lekarza. Należy pamiętać, że prowadzenie dokumentacji medycznej nie niesie tylko informacji klinicznych, ale także naukowe, ekonomiczne, kontrolne, a przede wszystkim lekarsko-sądowe. Dokumentacja medyczna, bez względu czy jest prowadzona w szpitalu, czy w praktyce indywidualnej lekarza, musi zawierać informacje formalne i merytoryczne. W części formalnej powinna zawierać takie dane jak nazwę placówki udzielającej świadczenia zdrowotnego, jej adres, telefon, dane, inne dane kontaktowe, numery rejestrowe, tak jak numer N I P, REGON, numery wpisów do odpowiednich ewidencji. Część merytoryczna dokumentacji medycznej powinna zawierać istotne informacje uzyskane podczas badania pacjenta, a także podczas zbierania wywiadów lekarskich. Do najważniejszych należy zaliczyć informacje o chorobach przebytych, chorobach przewlekłych, przebytych hospitalizacjach, operacjach, innych zabiegach, ordynowanych lekach wraz <clears throat> z informacją o lekach przepisywanych na receptę wraz z ich dawkowaniem, informacje o uczuleniach, szczepieniach i inne informacje, które w istotny sposób wpływają na postępowanie lekarza. Dokumentacja medyczna powinna być prowadzona w sposób chronologiczny i czytelny. Niedopuszczalne są jakiekolwiek usuwanie informacji z dokumentacji medycznej. Jeżeli w, dokonując wpisu do dokumentacji medycznej popełnimy błąd, należy taki błąd przekreślić, oparafować, podając krótką przyczynę nanoszenia, nanoszonej poprawki. Kiedy pacjent przynosi nam dokumenty z, od innego lekarza, należy zapoznać się z tymi dokumentami, nie zabierając mu oryginałów dokumentów. Oryginały te należy zwrócić pacjentowi za pokwitowaniem, a w naszej dokumentacji medycznej należy zamieścić ich kopie bądź odpisy. Dokumentacja medyczna musi zawierać takie ważne informacje, jak oświadczenie pacjenta o upoważnieniu osoby bliskiej do informowania jej o stanie zdrowia pacjenta, o leczeniu, o rokowaniu, a także upoważnienie osoby bliskiej na temat ewentualnego otrzymania dokumentacji medycznej z leczenia naszego pacjenta.
Takie upoważnienie wa- ważne jest dlatego, ponieważ jego złożenie powoduje, że rodzina pacjenta może uzyskać dokumentację medyczną także po zgonie pacjenta. Dokumentacja medyczna niesie ze sobą bardzo ważną wartość dowodową. W momencie, kiedy pacjent składa skargę na lekarza, dokumentacja medyczna jest praktycznie jedynym dowodem kontaktu lekarza z pacjentem. Specjaliści zajmujący się orzekaniem e, o prawidłowości prowadzenia dokumentacji nazywają tą dokumentację niemym świadkiem badania lekarskiego.